Gość po ósmej.
W naszym studiu jest prezydent Łodzi Hanna Zdanowska. Dzień dobry, pani prezydent.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa. Po długich latach niesłyszenia.
No właśnie, dawno pani tutaj nie było. Ile lat? Pamięta pani?
Nie, nie jestem w stanie tego określić. Próbowałam, ale myślę, że minimum 6-7.
Pani prezydent, pierwszy raz powiedziała pani, właściwie wspomniała, że może kandydować ponownie, chyba około grudnia, ale to tak było, może tak, a może nie. Wczoraj powiedziała, że na pewno. Tylko że miałem wrażenie, że pani się albo waha, albo jakoś tak niezbyt z entuzjazmem do tego podchodzi. To kto panią przekonał?
To nie musiał praktycznie przekonać mnie, tak jak powiedziałam, jeżeli państwo sobie dobrze przypominacie, co prawda to w innej stacji powiedziałam, że owszem, zamierzam i to było chyba przed wyborami albo zaraz po wyborach 15 października. Tylko powiedziałam, że nie chcę nic na siłę, że jeżeli będę czuła, że mieszkańcy nadal chcą zmian, chcą utrudnień, bo niestety te zmiany często wiążą się z codziennymi utrudnieniami w naszym funkcjonowaniu, jednak Łódź wymaga dużych zmian, szczególnie jeśli chodzi o infrastrukturę.
A może pani się wahała między kolejną prezydenturą a Parlamentem Europejskim?
Taką propozycję, co też nie jest tajemnicą, miałam również i
To ciekawa propozycja. No i co? Dlaczego odrzuciła pani?
może to prozaiczne, ale kocham swoje miasto i myślę, że potrzebuję dokończyć to, co nie dokończyłam, potrzebuję jeszcze zrealizować szereg innych bardzo ważnych dla miasta projektów, szczególnie w tym ważnym okresie, kiedy znowu pojawiła się taka szansa, ponieważ znowu u władzy są przedstawiciele mojej opcji politycznej i po latach niestety zepchnięcia gdzieś do narożnika, jeśli chodzi o duże miasta, które nie miały takiej szansy, teraz pojawia się znowu szansa, żeby środki z budżetu państwa były.
No tak, bo są wybory samorządowe niebawem. Klimat w Warszawie zaczyna Łodzi sprzyjać i samorządom, zwłaszcza w takiej konfiguracji politycznej, o ile się zachowa, co w Łodzi raczej jest do przewidzenia. Proszę powiedzieć, w tej chwili są układane listy wyborcze. Wiadomo, że pani będzie jedynką w Łodzi, a do Sejmiku Wojewódzkiego kto wystartuje?
Jeszcze poczekamy, te kwestie są jeszcze w trakcie realizacji.
Joanna Skrzydlewska na marszałka.
Bardzo bym chciała, żeby Joanna Skrzydlewska była jedynką w Łodzi, tak.
A Krzysztof Piątkowski, były poseł, wiceprezydent?
Szanowni Państwo, te rzeczy jeszcze są w trakcie negocjacji.
Aha.
Polityka wymaga ciszy. Z chwilą, kiedy będziemy chcieli je ogłaszać, wtedy ogłosimy wspólnie.
Przedwczoraj powiedziała pani, nie ma mojej zgody na Audio River w parku na Zdrowiu, a wczoraj zapowiedziała start ponowny w wyborach. Przypadek? Nie sądzę.
Nie, nie przypadek. Może inaczej, dłużej czekać ze swoim startem nie mogłam, bo jak Państwo wiecie, było bardzo dużo różnych, zresztą Pan od tego zaczął, przypuszczeń odnośnie mojej osoby, więc nie mogłam. Natomiast faktycznie z Audio River Wsłuchiwałam się i to bardzo wyraźnie w głos mieszkańców. Poprosiłam o opinię botaników, biologów. Bardzo mnie interesowało, żeby podejść do tego tematu bardzo, bardzo precyzyjnie i bardzo spoglądając na wszystkie inne.
Czyli na zdrowiu Audio River nie będzie. Trzy możliwe inne lokalizacje.
Natomiast bardzo bym chciała, żeby Audio River w Łodzi zostało, żeby zaczęło dalej rozwijać się w naszym mieście.
Która?
Uważam, że jest to bardzo dobry festiwal, który przede wszystkim ma olbrzymią rzeszę swoich fanów i chciałabym bardzo, żeby ten festiwal w Łodzi został.
Ale gdzie?
Nie jestem w stanie powiedzieć, bo przyznam szczerze, że ja jeszcze tych lokalizacji nie rozważałam zupełnie. Czekam, żeby moi współpracownicy przedstawili mi.
Julianów, Retkinia albo tutaj niedaleko w parku Baden-Powella.
Na pewno jest kwestia oczywiście Górki Retkińskiej, wszyscy to wiemy, czy naszych w cudzysłowie Błoni. Na pewno jest kwestia ewentualnie Baden-Powella, ale myślę, że poczekajmy. Zacznie się w tej chwili dyskusja z mieszkańcami i myślę, że mieszkańcy powinni to wspólnie.
Czy kolejne konsultacje i być może kolejne protesty. Ale nie uprzedzajmy faktów oczywiście.
Zdajemy sobie sprawę, że protesty mogą być, ale Państwo musicie mieć też świadomość, że muszę patrzeć troszeczkę szerzej.
Pani prezydent, wróćmy do polityki.
To jest festiwal, który może Łodzi naprawdę przynieść bardzo dużo dobrego.
Ma pani jakiś konkretny program na te najbliższe 4 lata, jeżeli pani wygra? Raczej pani wygra, bo
Chciałam przypomnieć, że teraz to jest 5 lat, bo tyle trwa kadencja.
na 5.
Ostatnia już kadencja, bo tak stanowi prawo. I program oczywiście mam, ale pozwoli pan, że ten program będziemy stopniowo upubliczniali.
To nic się nie dowiemy dzisiaj? Aha.
Dzisiaj nie będziemy rozmawiać o programie. Chcę to robić sukcesywnie. Mamy praktycznie 50 dni kampanii, więc to jest ten czas, kiedy będziemy mówili o sprawach ważnych dla Łodzi, o kontynuacji bardzo ważnych projektów, ale i też o zupełnie nowych projektach.
Pani prezydent, budżet miasta na ten rok, jakby pani miała go określić jednym słowem, to co to by było za słowo?
Budżet przetrwania. Bo taka jest prawda. Musimy mieć świadomość, że zmiany w prawie dotyczące wprowadzenia polskiego, w cudzysłowie, ładu, ja mówię w cudzysłowie, bo to jest raczej nie ład niż ład, spowodowały, iż miasta, szczególnie miasta na prawach powiatu, te największe miasta Polski, straciły olbrzymie środki. Jeśli chodzi o Łódź, my tracimy rokrocznie i tych pieniędzy już nie odzyskamy ponad 400 milionów. W sumie przez te prawie 4 lata straciliśmy prawie 2 miliardy złotych. Proszę sobie wyobrazić, ile moglibyśmy zrobić za te pieniądze. W tej chwili niestety tych pieniędzy nie ma. Budżet jest faktycznie na spięcie. My liczymy na jedno.
No właśnie skarbnik miasta, jak to ułożył, to podobno bardzo mu gratulowano, że w ogóle mu się udało. Ale może zajrzyjmy w te cyferki na chwilę, pani prezydent, bo to jest budżet, który wciąż się nie wspina.
Tak jak we wszystkich innych dużych miastach niestety ten problem jest.
Jest ogromny spadek wydatków na inwestycje, 700 milionów to tylko 12% wszystkich wydatków i spadek o ponad 60% w stosunku do roku ubiegłego, czyli no nie będziemy się już rozwijać, będziemy stać w miejscu, nie mówię, że się cofać. I jeszcze jedna rzecz, Ta dziura budżetowa i dług publiczny. Łódź ma dług publiczny, który ma około już 5 miliardów złotych, co w przeliczeniu na mieszkańca daje ponad 7 tysięcy złotych na głowę, wliczając w to noworodków.
Proszę Państwa, i ten dług publiczny był zaciągnięty, ale tylko i wyłącznie na inwestycje. Ani złotówka z tego długu nie była przejedzona. Z jednej strony chcemy mieć równe drogi, z jednej strony chcemy mieć wyremontowane kamienice, chcemy instytucje kultury, które będą zapraszały, a nie odstraszały, chcemy bezpieczne szkoły, wyremontowane przedszkola, żłobki. To wszystko nie bierze się z niczego. Jeżeli w tym samym czasie następuje gwałtowny wzrost kosztów funkcjonowania, związanych przede wszystkim ze wprowadzaniem najniższego wynagrodzenia, które bardzo intensywnie zaczęło rosnąć. Skutek jest tego następujący, że praktycznie w tej chwili większość pracowników urzędu, jeżeli prawie nie wszyscy, już pracują za najniższe wynagrodzenie w Polsce, bo po prostu na to już nas nie stać. W międzyczasie olbrzymi wzrost kosztów związanych z energią, z ciepłem dostarczanym.
Faktem jest, że
To wszystko powoduje, że niestety ograniczając wpływy dla miasta, bo my pierwszy raz w tym roku nie mamy wzrostu z podatków, tylko mamy spadek. To jest efekt Polskiego Ładu, o czym już wspomniałam. Łącznie miasto straciło przeszło 2 miliardy na zmianach związanych z Polskim Ładem, na co pracowaliśmy przez wiele lat, żeby tę stronę przychodową sobie zbudować.
jakby kończąc
Niestety nie zrekompensowano nam tego w żadnej mierze i to są efekty.
sprawę budżetu, te największe wydatki to oczywiście właśnie oświata, prawda, edukacja i transport, komunikacja.
Ja powiem Państwu dla przykładu. Edukacja. Z chwilą, kiedy przychodziłam do urzędu, edukacja to było niecałe 500 milionów wydatków.
No teraz jest grubo powyżej miliarda.
W tej chwili to jest miliard 800, prawie 2.
Prawie dwa, prawie dwa.
Nie wiem, na ile skończymy, bo teraz po wprowadzonych zmianach związanych z podwyżkami dla nauczycieli myślę, że to będzie 2 miliardy. Z czego subwencja obejmuje miliard złotych. Proszę zobaczyć, jak to wszystko się rozjechało. Owszem, budżet miasta od czasu, kiedy jestem, czyli od tych 13 lat, wzrósł ponad trzykrotnie. Przejmowałam urząd, który miał niecałe 2 miliardy po stronie dochodowej. W tej chwili jest to ponad 6 miliardów. Okej, bardzo dużo udało się zrobić, ale niestety w międzyczasie koszty, inflacja, która nie była przez nas zawiniona, ale przez rządzących poprzednich, to wszystko spowodowało bardzo dużo perturbacji.
To poniekąd trochę przechodzimy do następnego tematu. Mówiliśmy o inwestycjach, że wiele z nich będzie się kończyć, nowe nie będą się rozpoczynać. Dla tych, którzy nie lubią inwestycji drogowych, to jest dobra informacja, bo będzie trochę ulgi przez jakiś czas na łódzkich drogach.
Przepraszam, to sprostuję, nie będzie ulgi na łódzkich drogach.
Nie, a to cofam to w takim razie.
Tego oczekują łodzianie, chcą prostych dróg i te inwestycje będą się działy, bo na to środki są i one są faktycznie już zadysponowane.
Panie prezydent, ale wszyscy pytają, dlaczego te inwestycje drogowe tak się niemiłosiernie ciągną. Już nie chcę wymieniać, bo rozmawialiśmy o tym z wiceprezydentem Pustelnikiem, Śmigłego Rydza, Północna, Wojska Polskiego, Legionów i tak dalej.
To są ogromne koszty społeczne.
Tak, absolutnie.
To jeszcze dodam, że oczywiście wiceprezydent mówił, że to jest kwestia, że była pandemia, wybuchła wojna, zmieniły się ceny materiałów budowlanych, z budów zeszli pracownicy, nie tylko ukraińscy.
I to jest niestety prawda. I teraz naszym zadaniem była jedna rzecz, utrzymanie tych firm, pomimo iż one chciały zejść z prac, bo jeżeli wygrywały przetarg w roku 19 czy 20, bo często większość tych prac była w systemie zaprojektuj, wybuduj.
No tak.
Jeżeli wygrywały ten przetarg za określoną kwotę, a w międzyczasie kwoty robocizny, kwoty materiałów, kwoty nośników energii wzrosły niekiedy dwukrotnie i więcej, to proszę sobie wyobrazić, jakiej ekwilibrystyki trzeba dokonywać, żeby te firmy nadal zostały na budowie i wykonały swoją pracę w cenach, które były zagwarantowane umową.
Pani prezydent, to brzmi wiarygodnie i przekonująco w pani ustach, ale Stowarzyszenie Łódź Cała Naprzód poprosiło Najwyższą Izbę Kontroli, żeby się zainteresowało po pierwsze, dlaczego jest to ciągłe aneksowanie umów z wykonawcami na roboty drogowe, te remonty wszystkie przeciągające się, a także czy był właściwy nadzór. No i wtedy, jeżeli kontrolerzy wejdą do urzędu, no to już tak łatwo nie będzie, trzeba będzie pokazać papiery.
Ale my z chęcią zapraszamy kontrolerów i absolutnie proszę mi wierzyć, urzędnicy i wszyscy pracownicy funkcyjni, którzy każdego dnia nadzorują te kwestie z inwestycjami, mają świadomość, co ich to kosztuje. Kosztuje ich to przede wszystkim, jeżeli by jakiekolwiek wykroczenie ponad prawo wykonali, kosztuje ich jedno, prokuratora. Nikt nie ryzykuje. Urzędnicy za te pieniądze, które otrzymują, a nie są to wysokie wynagrodzenia, oni nie będą ryzykowali. Oni muszą zrobić wszystko zgodnie z prawem.
Myśmy rano prosili słuchaczy też, żeby zadawali pani pytania. Proszę posłuchać jednego z nich.
Chciałem się dowiedzieć, dla kogo są te wszystkie pięknie wyremontowane kamienice do zamieszkania. Czy tylko dla bogatych najemców, czy również normalnie obywatele miasta i mieszkańcy miasta Łodzi mogą się ubiegać o tego typu lokalizacje?
To jest pytanie o rewitalizację, o strategię tego przedsięwzięcia, o to, że rzeczywiście w pewnych sektorach Łódź nam pięknieje, ale to też jest rewitalizacja społeczna, która jak widać budzi pewne zastrzeżenia czy kontrowersje.
Już odpowiadam. Absolutnie. Po pierwsze uchwała Rady Miejskiej, ale i też przepisy związane z lokalami komunalnymi, bo wszystkie remontowane kamienice, te, które przynajmniej remontuje miasto, wchodzą do zasobu komunalnego gminy, w związku z czym one muszą być wynajmowane na rzecz mieszkańców, którym przysługuje prawo do lokalu komunalnego. A prawo do lokalu komunalnego przysługuje tylko osobom, które mają określone dochody, które nie są dochodami wysokimi, bo jeżeli są to dochody wysokie, przekraczające określoną kwotę na członka rodziny, która miałaby zamieszkiwać w tym mieszkaniu, po prostu prawo do takiego lokalu nie przysługuje. Osoby takie muszą radzić sobie albo kupując mieszkanie, albo wynajmując na wolnym rynku. Więc to jest tylko i wyłącznie dla osób, które faktycznie są osobami o niskich dochodach. No, Muszę jedno zaznaczyć. Niestety stawki czynszu rosną. One muszą rosnąć, ponieważ życie i eksploatacja i koszty związane z funkcjonowaniem i też odtworzeniowa stawka, bo to nie tędy droga, żeby nie tylko wyremontować te piękne kamienice, ale żeby później je utrzymywać w nienagannym stanie. Niestety one też rosną. To nie jest duża kwota, bo w tej chwili jest to chyba 12 zł, maksymalna stawka, niecałe 12 zł z metra, tak jak przewiduje to prawo. To nie jest narzucone przez nas, tylko to jest tak zwana stawka odtworzeniowa, która jest zapisana w ustawie. One być może dla części osób budzą wątpliwości, czy stać ich na to.
Bo nie każdego stać po prostu.
Absolutnie, ale wtedy te osoby są osobami beneficjentami pomocy w postaci lokali socjalnych bądź dopłat do lokali mieszkalnych.
Dobrze, zamknijmy ten wątek w takim razie.
Natomiast tu absolutnie nie ma tak, że ktoś, kto ma wysokie dochody, przysługuje mu prawo do takiego lokalu. Nie. Wprost przeciwnie, w większości przeprowadzamy tam osoby z budynków, które są lokalami komunalnymi. Tam nie ma nowych lokatorów. To jest wszystko cały czas ta struktura, którą próbujemy odnowić, czyli opróżniamy lokale, które są w złej kondycji i te lokale proponujemy tym osobom wyremontowane.
Jeszcze jeden telefon, bo zdaje się, że jeszcze wrócimy do tego wątku inwestycji drogowych.
Dlaczego w pierwszej kolejności nie robimy ciągów komunikacyjnych? Na przykład, dam taki przykład teraz remont ulicy Legionów. Dlaczego nie został na przykład dla mnie w pierwszej kolejności ulica Gdańska Legionów, chociaż przejazd północ-południe, wiedząc, że będzie remontowany odcinek Zachodnia Legionów. Taki następny przykład Wojska Polskiego Franciszkańska. Zrobić przejazd północ-południe i pozostałą część, wiadomo, można sobie robić w danym terminie. Pytanie, dlaczego w pierwszej kolejności nie robimy ciągów komunikacyjnych?
Pani prezydent, to potraktujmy jako prośbę czy postulat do Urzędu Miasta, żeby te remonty synchronizować, żeby ich logistyka była lepsza.
Znaczy one były w ten sposób zaplanowane. Niestety, pan już to wspominał, jak mój zastępca o tym mówił, niestety pandemia i wszystkie kwestie później, które się zaistniały, spowodowały, że niestety te inwestycje, które miały być rozłożone na długi okres czasu, one się skumulowały. A nam zależało, żeby, dokładnie, a nam zależało, żeby jednak wykorzystać każdą złotówkę, którą otrzymaliśmy z Unii, bo to jest najważniejsze.
Posypały się terminy, skumulowały się no, łodzianie cierpliwości jeszcze trochę.
Ale powiem tak, trzeba cierpliwości, bo ja też jestem kierowcą, sama jeżdżę po Łodzi i sama tego na co dzień doświadczam, taka jest prawda.
To jeszcze,
Sama na siebie nieraz urągam sobie jadąc za kierownicą.
pani prezydent, jeszcze bardzo ważny wątek drogowy, bo no, za pani prezydentury powstała trasa WZ. To będzie jedna z wizytówek pani rządów niewątpliwie na lata. Jest super skomunikowanie w tej chwili, powiedzmy wschód-zachód, ale trasa WZ przecięła kierunek północ-południe.
W tej chwili, jeśli ktoś ze stoku w godzinach szczytu próbuje się dostać na Widzew, to absolutnie nie ma szans, ponieważ Niciarniana jest za wąska, Widzewska została zamknięta, a projekt trasy konstytucyjna, której ślad został już wyznaczony w latach 70. i przygotowany pod taką trasę, leży w szufladzie. Czy on ma szansę realizacji? Czy to już jest mrzonka? Czy jak się zakończą remontem na Śmigłego Rydza i tak dalej, to już będzie wszystko okej.
Przede wszystkim nie będzie ok, bo faktycznie mamy problem na odcinku między praktycznie Śmigłego Rydza i wschodnimi granicami naszego miasta z przejazdem przez tory, o czym pan przed chwileczką wspomniał, bo tam jest tylko Niceana, która powinna być tak naprawdę drogą nie tranzytową, tylko normalną drogą miejską.
Nie dodajmy jeszcze, że mamy duży szpital CKD, który musi być dostępny.
Dokładnie. Tak, oczywiście, który wymaga skomunikowania. W tej chwili mam dobrą wiadomość, bo wszystko wskazuje, że wreszcie obecny rząd, to już jest obiecane, składamy wnioski, będą dwie przeprawy przez te torowiska, czyli to będzie w ciągu ulicy Hetmańskiej i Malowniczej. Jeden będzie prawdopodobnie podziemnym przejazdem, drugi będzie naziemnym. W tej chwili trwają prace już koncepcyjne, składamy wnioski, za chwilę będzie ogłoszona.
No to będzie jeden z tych punktów na 4 lata dla pani.
I to będą absolutnie dwa przejazdy na 5 lat, ale to nie będzie jeden z tych punktów. <laughs> Natomiast skomunikowanie absolutnie musi zaistnieć. Jeśli chodzi o trasę konstytucyjną, powiem tak, ta trasa cały czas jest na stole. Ona wymaga dużego dialogu z mieszkańcami. Jak Państwo wiecie, ta trasa jest przygotowana. Architekci długo głowili się, jak przeprowadzić tak naprawdę drogę między dwoma parkami, którą mieszkańcy w swoich umysłach te dwa parki scalili dla siebie jako jeden.
Mają dla siebie. Mają dla siebie, tak, to jest ich.
I tu faktycznie jest olbrzymi problem.
Będą protesty.
Najlepszym sposobem byłoby oczywiście zagłębienie tej trasy i przeprowadzenie jej niejako pod parkiem, żeby dać przestrzeń. Niestety wtedy wchodzi w kolizję z torami kolejowymi, a właściwie z zagłębiającym się torami, które doprowadzają pociągi do dworca fabrycznego. W związku z czym to jest kwestia na debatę, która musi się odbyć, bo ja się z panem zgadzam w 100%, że ta trasa powinna w jakiejś formie w tym miejscu powstać. Jest cały czas ciąg pozostawiony, więc myślę, że ta trasa musi powstać i to w tej perspektywie powinno się zadziać z uwagi na przede wszystkim olbrzymie centrum, bo to nie tylko szpital CKD, ale olbrzymie centrum, które tam powstaje wokół szpitala CKD.
Pani prezydent, zauważyła pani, jak szybko Łódź się wyludnia. Ja sobie wynotowałem 2021 775 tysięcy mieszkańców. Koniec 2023, bo PKW zawsze listy wyborców sporządza, 584 tysiące.
Spadliśmy już za Kraków i Wrocław. Jesteśmy czwartym miastem. No to nie działają te programy przyciągania inwestycji, miejsc pracy, zatrzymywania młodych ludzi. Coś jest nie tak, coś nie zadziałało.
A powiem panu, że ja się z tym nie do końca zgadzam, bo zupełnie inne prognozy, inne dane dostarczane są przez przede wszystkim.
A może chodzi o to, że łodzianie przenoszą się za granice administracyjne?
To też się dzieje i do tego nie mamy pretensji, bo jeżeli ktoś chce kupić i wybudować sobie mały dom, to zdecydowanie działki poza granicami administracyjnymi Łodzi są zdecydowanie tańsze niż te, które są w granicach administracyjnych z Łodzi. Natomiast proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Ja zrobiłam dokładny research tylko i wyłącznie u mnie w urzędzie. O taki sam poprosiłam swego czasu uniwersytet, uczelnię i co z niego wynika? U mnie w urzędzie przeszło 40% osób nie jest zameldowanych w Łodzi, mimo że mieszka na stałe w Łodzi, dlatego że są to w większości osoby przyjezdne, które
No, to są pani pracownicy, proszę pani. Powinna pani coś z tym zrobić.
przyjechały do nas, nie mam na to wpływu, przyjechały do nas z różnych miast, nie tylko województwa łódzkiego, ale i dalej i mają tam swoje przede wszystkim interesy wynikające z chęci pozyskania w przyszłości spuścizny po swoich przodkach. Proszę się im nie dziwić. W tej chwili nie ma prawa meldunkowego w Polsce, w związku z czym można być zameldowanym w każdym jednym miejscu, mieszkać i żyć w zupełnie innym. To jest efekt. Zużycie wody pokazuje jedno, mimo że wprowadziliśmy rozliczenia śmieci od wody, więc ludzie zaczęli oszczędzać, ale to zużycie rośnie i to rośnie bardzo szybko i ono pokazuje, że mieszkańców nam w tej chwili na pewno nie ubywa, ale wprost przeciwnie. Zresztą robimy co...
Meldunków nam ubywa, tak?
Tak, bo to nie jest, nie ma u nas obowiązku meldunkowego, trzeba mieć tą świadomość. Drugą rzeczą, którą, jeżeli by tak było, to również i wpływy z podatków, jeżeli byśmy patrzyli na te wpływy, jeżeli nie wprowadzenie Polskiego Ładu, one naprawdę nam bardzo szybko i bardzo ładnie rosły, to świadczy o tym, że przybywało nam podatników. A trzecia rzecz, która jest dla mnie osobiście miarodajna, to są logowania telefonii. My robimy te badania cały czas i nigdy, ale to nigdy, w tej chwili od paru lat Łódź nie odnotowała spadku, tylko wprost przeciwnie, jest cały czas wzrost. I z tych logowań wynika, że mamy co najmniej 780-800 tysięcy codziennie ludzi o północy mieszkających w mieście. To wyludnia się Łódź czy przybywa?
To już sobie państwo odpowiedzą. Kończy nam się czas na rozmowę. Ona była długa, bo pani bardzo dawno nie było w Radiu Łódź.
Ale bardzo dziękuję za to uhonorowanie. A korzystając z okazji, to wiem, że wczoraj był Dzień Światowego Radia, więc dla wszystkich Państwa i dla słuchaczy wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Bardzo się cieszę. Bardzo dziękuję, ale jeszcze jedno krótkie pytanie na koniec.
Spóźnione, ale szczere.
Pani prezydent, w najbliższy weekend będą derby Łodzi. To za kim pani jest?
Ja cały czas powtarzam, moje serce jest rozdarte na połowę. Kibicuję siatkarkom, kibicuję rugbistom. Derby Łodzi wygra lepszy.
Prawdziwie poprawna politycznie odpowiedź. Bardzo <laughs> dziękuję za wizytę.
Zawsze tak było, od niepamiętnych czasów.
Prezydent Łodzi Hanna Zdanowska była gościem w Radiu Łódź.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia wszystkim Państwu życzę.